Siemano widzowie, z tej strony 4achell i <laughs> poza tym widzowie niedługo 100 subów. O nie, jak tam jest, że usunęli mi konto, to tam macie taką strzałkę i tam macie, no... Tam macie datę, kiedy na przykład zdobyłem jakąś ilość subów. Tam na razie jest tylko jedna data, a niedługo będzie już kolejna data. No i teraz będziemy zjadali świat. Patrzcie, jaki się duży kawałek trafił. I mną, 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 mną. Ty, ja chcę tą dużą kulę zjeść. Chcę ją... Nie jedz mnie! Widzowie, trzeba uważać na takich gigantów, bo to są tytani. Tytani, to są tytani. Nie da się biec. Jak się rzuca? Ale mogę zjeść. Mną, mną. Aj, mi się to resetuje. Ale beznadzieja. Trzeba szybko znaleźć. Jest. Ty, ja się robię coraz większy. Nie mogę trafić na kawałek. O, trafiłem. Okej. Ty, ja możemy zjeść drzewa? Co jest? Nie mogę drzewa podnieść. I co, mogę rzucić tam? Jak się rzuca? Mi się wydaje, że pod E się rzuca, albo pod R. O, pod E się rzuca, dobra. Muszę znaleźć jakiś wielki kawulek. Co jest, jak jestem duży? Aż mnie kusi, by kogoś rzucić. Tak mi kusi kogoś. Na przykład tego baconka. Ten gigant zabija wszystkich. Dobra, nie bądźmy jeszcze mili. Będę miły. I rzucę tego giganta. O, dobra. Rzut. Rzut w dziesiątkę. Ja się nie powinienem tak śmiać. Bo zaraz mnie tu ktoś pewnie rzuci. Ten gigant. On się robi wielki. Zaraz tu jest. Lotni, aby sprzedać. O, jestem małym gównem. Ale chyba... Nie, więcej zarabiam chyba.
O, to się opyla. Za tysiaka. I tu mnożnik rozmiaru. Prędkość chodzenia. No, no. Zabierzmy. Dobra, musimy kogoś... O, ale kawałek wielkiego z tego zjem. Chciałem kogoś o, tym kogoś rzucę, bo słaby jest mały. Tam jest jakiś gigant. Jaki gigant! Mam 120. Bum! Przecież kurna! On mnie zabije. Nie! No! No, no, no! Niegrzeczny! Kurna! Dawaj ze mną! To chociaż ja powinienem uciekać. Szybko! Szybko! Kurna, on mnie dorwie. Dorwie mnie. Dorwie mnie, gnój! Chce mnie dorwać! Nie! Dobrze, że mnie nie trafił. Zostaw mnie! O, dobra, weź tego małego gówniarza. Weź go, dawaj. Ty, dotrafił go prawie. Zwyrol jakiś. Brawo, uciekam od tego domku. Mogę to wziąć? No, no. Mogłem w niego nie rzucać. <gasps> Ale dobra, jakoś udało się, widzowie, to łatwo będzie. Na razie mi dobrze idzie. Dodaj procent do ulubionych. Nie, na razie nie. O, i tu, i teraz mogę więcej jeść. Ty ścianę urwałem! I dupę. <laughs> Dobra, czyli mogę teraz więcej rosnąć. No to zajebiście. Dobra. Ja mogę to małe drzewko? <laughs> Dawaj to! A to mogę wziąć? Nie no. Dawaj to małe drzewko. Dawaj, dawaj. No nie, a tak było dobrze. O. To małe drzewko. Dawaj. Kusi mnie, by tego małego baconka wziąć. Słodziutki mały bacon.
Wow! O ty gnoju. Zostaw! Z wyrolu. Z wyrol jakiś. Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw, bo ci po mordzie poskaczę. Co żeś powiedział? A to masz przesrane. Kurna, bejkonik, przepraszam, nie chciałem. Wybaczysz? Urwę ścianę i dupę. Dobra, szybko zjadaj to. O ty gnoju. Czyż... No nie! Jak on ma takiego dobrego cela? Będą mnie zostaw z wyrolu. Weź mnie zostaw. Weź debilu jeden. Chotu, chotu gnoju. No jak? What the fuck? Ja idę se... No, nie no, idiota. Zostaw, kurna! O, dziękuję. Nie no, teraz będzie mnie ganiał. No nie no, nienormalny. Jak rzucę drzewem! W sumie mną. Mną. Mną, mną, mną. Jeszcze się kiedyś zemszczę. Zobaczysz, kiedyś się jeszcze zemszczę. No, gówno wziąłem. No to już są... <laughs> Ja już biorę duże kawałki. Co, jaki ja jestem ogromny! Jestem świetny! Widzowie, widzicie, jak jestem duży? Widzowie, każdy sub i łapka w górę spowoduje plus 1 centymetr. Jaki każda łapka w górę i każdy sub równa się 1 centymetr wzrostu, a ty kidosku mały, idź stąd. Idź stąd. Idź stąd, bo ci matkę urwa. Idź stąd. A ty mnie nie trafisz. Dobra, jestem w parkura. A co ty, gnojku, taki szybki jesteś? No nie rzucisz we mnie. O ty świnio! Co ty masz za cela? Nie no, nie no, no nie, nie no, nienormalny on jest. Ja się tu ledwo mieszczę. Dobra, odpuścił sobie gnój mały. To nic. Żryj to! Dawaj, jeszcze, dawaj, Krystian, zjedz cały budynek. O, zaraz będzie full. U, aż 300 mogę. A jestem znowu małym gównem. A, plus 1. Okej. Mnożnik rozmiaru. A, że jakby będę miał więcej na początku. No to trochę, widzowie, będzie zbierania. Nie wiem, widzowie. A chcecie, widzowie, godzinny odcinek? Bo na razie najwięcej chyba trwał ten mój z koniczynką, co zbieraliśmy tę walutę.
No i oczywiście widzowie, dziękuję za wszystkie suby, które do mnie ostatnio przyszły. Zrobiłem tylko kilka shortsów. Schody mogę zabrać? Dawaj. Bierz te schody! Nie da się. To ja mogę okno zabrać? Okno sąsiadom zabieram. Aż mnie kusi, by tym kawałkiem kogoś rzucić. Ścianę urywam. Ale ma gówno się wzięło. Okej. To jakiś wielki kawałek. Ja już mogę drzewo wyrwać. No, nie mogę. Tak mi się kurna. Tak mnie kusi, by coś tu kupić w tej grze, ale mam mało robuxów. Mam 14. No to se gówno kupię raczej. A już nie mogę. Dobra, jestem ogromny. Dobra. Będę wyruszyć w podróż. Po małych gnojków, które gdzieś tu krążą. Dawaj to drewno. Jak to poleciało? Co jest? Jak to poleciało? Ja może to małe gówno wezmę. Nom, nom, nom. Dawaj to duże drzewko. Jaki on jest wielki. On chce mnie chyba zjeść. O! Ożrem. No to widzowie, weźmy, polećmy w Fortnite. To jest taki Fortnite. To jest Fortnite, ale w Robloxie. To jest Fortnite Battle Royale. O, mnie palce bolą. To ja całe drzewo zeżrę. O. To będzie dobry pomysł. Zjem całe drzewo. Idealnie to złapię. Kurna! Isiu! Kurna! Co to za energia jakaś? Dawaj mi to. A tu mi dało klucze. Co jest? To ja mogę to gówno? A, nie, mogę chyba to zjeść. Ty jacy oni są ogromni! No, oni dopiero gówno. O, mam klocka. I dawaj, weźmy, zjedzmy kogoś. Będziemy rzucali w graczy. O, to tamten gnojek! O, kurna, zauważył mnie. Nie rzucaj! Wiesz, co z tobą zrobię? Jebę. I weźmy kamienie. Kamień.
Dobra, sprzedajmy. Ja pierdzielę, ile ja mam! Prędkość chodzenia. Ulepszmy. No to widzowie, nie wiem, możemy już zaraz kończyć. No to widzowie, każda łapka w górę i każdy sub daje mi dodatkowy centymetr. No to widzowie, nie.